Cześć kochani, witam się dzisiaj z wami z Krakowa. Cześć kochani, witam się dzisiaj z wami z Krakowa. Cześć kochani, witam się dzisiaj z wami z Krakowa. Przyjechałam tutaj do Sylwii Gaczorek, która 2 lata temu robiła mi włosy, później zwiała do Krakowa, no i chodziłam tutaj. <laughs> Nie, słuchajcie, ja nie mogę, ja po prostu próbuję powiedzieć, próbuję nagrać ten początek vloga, ale nie jestem w stanie. <laughs> Chciałabym bardzo.
Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na twoim kanale, tak? Na twoim kanale, słuchajcie, siedzimy tutaj od 10 minut.
Na moim kanale. Dzień dobry.
Angelika nie potrafi zacząć po prostu swojego vloga, więc ja wam powiem, jesteśmy w Krakowie, przyjechaliśmy do salonu Sylwii Gaczorek, która była kiedyś fryzjerem twoim, prawda?
Nie mogę zacząć nagrywać. Dzień dobry. Tak, 2 lata temu, ale co zrobiła? Uciekła mi.
Uciekła do Krakowa, niestety uciekła do Krakowa, ale jesteśmy tu, stoimy przed salonem, na szczęście rozpoczęcie tego vloga mamy za sobą, subskrybujcie kanał Luka koniecznie, my idziemy na transformację, ja czaję się bardzo mocno na zdjęcie na huśtawce, bo ona ma taką zajebistą huśtawkę, nie?
<laughs> Widziałam, widziałam, piękną.
Bardzo mi się to podoba, chcę takie zdjęcie.
Zaraz wam pokażę.
Tak, i zaczynamy transformację Angeliki, będzie fajnie.
Zaczynamy, ale co chciałam jeszcze pokazać, tutaj, słuchajcie, jest moja szkoła, gimnazjum, do którego chodziłam. Na Kazimierzu.
Tak.
Yeah.
To ona wyuczyła cię na moją dziewczynę.
Chodzimy, moi drodzy. Dzień dobry.
Dobry?
Ja jestem do Sylwii umówiona.
Cześć, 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 Luka, miło mi.
Masz ciemne włosy.
Już prawie, no?
To jest i tak dobrze już, jak wiesz.
No wiem, nie no widzę, trochę ci się wypukały, ale one i tak są czarne.
Ja robiłam, wiesz co, tyle peelingów różnych i wszystkiego, żeby to zeszło.
No, ale ja już jak zobaczyłam, jak on to nałożył, to już wiedziałam, że będzie tragedia. Więc trzeba będzie niestety ale zdekoloryzować ten kawałek.
Mhm.
I musimy mega uważać. Nie wiem, na ile ten kolor, wiesz, co zejdzie, bo też nie chcę ci spalić włosów. One są już takie dosyć mocno uwrażliwione, wiesz?
Ja bym chciała takie, jak mi kiedyś zrobiłaś.
No. To takiego nie zrobimy tą techniką, musimy zrobić inną, ale jakby zrobimy tak, żeby one były jasno od góry, nie?
To było super. No, no. Mhm.
This is Emily. Hiding in the bungalow, she felt so young. The night she was much younger than the other.
Dobra, to kolor tutaj już mamy położony. Położyliśmy tylko w miejscach, gdzie były czarne włosy, także tutaj ściągamy. A teraz końce będziemy nawilżać, regenerować. Nakładamy Olaplex, jedynkę, dwójkę i już tutaj na końcach będziemy nakładać pielęgnację. I czekamy, trzymajcie kciuki, żeby Angelika miała piękne włosy. Musi się udać.
Feeling like a prisoner there in the light she stood. She knew they couldn't miss her. And then they took her as her.
Muszę wam powiedzieć, że byłam troszeczkę zszokowana, jak pod filmem, w którym wam mówiłam, że nie do końca jestem zadowolona z moich włosów. Wszyscy pisali, że super są te włosy, że naprawdę dobrze one wyglądają. No może naprawdę na tym filmie wyglądały ok. Natomiast jak Sylwia mnie zobaczyła i pokazała mi, jakie ja mam plamy, jakie ja mam rude w ogóle kolory, uwierzcie mi, że tylko mnie utwierdziła w tym, że dobrze, że do niej przyjechałam i bardzo się cieszę, że tutaj jestem.
A ja tylko chciałam zapytać, czy chcesz kawę?
Nie, ja wodę mam, dziękuję bardzo. My robimy włosy, a Luka z Iwanem Sylwii zwiali grać na Xboxie w NBA.
Tak, zostawili nas.
Także zadzwonię w ogóle, jak się bawią.
Ale to...
Dzisiaj się poznali chłopcy.
No właśnie, a Iwan jest...
Halo? Jak tam się bawicie? Dobrze? A w co gracie? A, i dobrze, dobrze ci idzie? No dobra, to jak coś, to dzwońcie. Pa!
Ale to dobrze, bo przynajmniej mamy spokój i mamy czas dla siebie.
Czuję się, jakbyśmy dzieci do przedszkola odstawiły.
No, naprawdę.
Jak się bawicie?
And then they took her wrestler, walked over life led. You wrote to me, 'cause she wanted me. 'Cause she wanted me.
Wysuszyłyśmy właśnie włosy. Czy wy to widzicie?
Czekaj, nie pokazuj tego jednego koloru.
Sylwia jako jedyna mnie rozumie, że w takim kolorze jest mi najlepiej. I tamto to był jakiś dramat. Chce mi się płakać.
Teraz jest pięknie.
Zobaczcie. Jedynie co, mamy tutaj problem z cięciem, ponieważ też było nie do końca dobrze wykonane. Ale no już nic.
Tutaj coś poszło nie tak, ale o.
Ja nie chcemy tego poprawiać, żeby nie były...
Poprawimy za jakiś czas.
Tak, żeby nie wiecie, żeby nie było już bardzo, za bardzo krótko.
Teraz robimy falę i robimy zdjęcie na Insta, będzie super.
Wiecie, co jest najlepsze, że zabrałam ze sobą do Krakowa Lukę specjalnie po to, aby pomógł mi w nagrywkach, aby ten vlog fajnie wyszedł, bo jednak wiecie, jak siedzę na fotelu, to nie do końca mam tutaj możliwość robienia fajnych ujęć. Wiecie, gdzie on jest? Cały dzień dzisiaj spędza z Iwanem Sylwii. Przypadli.
Tak, a niby Iwan taki, poczekaj, niby Iwan taki nieśmiały jest.
Tyle. Jak wyglądam? Przepraszam, gdzie wy byliście cały dzień?
Kim jesteś? Kim jesteś? Szukam mojej troszeczkę brzydszej dziewczyny.
Ładnie wyglądam? Ale dlaczego tak długo z tym ramenem?
Pięknie, pięknie było. No nie wiadomo, 40 minut czekaliśmy, naprawdę.
Miałeś mi dzisiaj nagrać ładnego vloga.
No i nagrywałem, najpiękniejsze ujęcia są z moje są.
No na pewno.
Zobaczysz, te wszystkie przejścia.
A to wszystko jest dla nas?
Znaczy to jest tylko dla ciebie, tak? Dobrze mówię? Tak.
Chce mi się płakać.
Powiem ci, że się stresowałam, serio.
Naprawdę?
No, już dawno nie miałam tak trudnego przypadku, przysięgam. Pracuję codziennie, wiele godzin dziennie i takiego trudnego przypadku nie miałam już mega dawno.
Ten ramen już jest tak zimny.
No i co z tego?
Dobry w ogóle był, czy nie?
Pyszny.
Nie, <laughs> średni.
Nie, tak jest okej, ale ja w ogóle ramenów nie jem za bardzo, więc nie mogę jak oceniać. Masz zdjęcie na huśtawce?
Nie mam właśnie.
No bo...
Wszyscy mają zdjęcie na huśtawce, ja nie mam, to będę miała nagranie. Yo.
Nie, nawet nie jest zły. Ale zimny i tak.
No i co mam? To co z tego? W sensie, co na mnie patrzysz?
Moja wina.
Nie moje, naprawdę nie. Zoom na twarz.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia, pa!
Pa! Wyszłam właśnie już od Sylwii, po prostu nawet nie mogę tego opisać, jak bardzo jestem szczęśliwa, jak w końcu dobrze się czuję. Proszę, napiszcie mi w komentarzach, że wyglądam 100 razy lepiej niż w tamtych włosach, bo jeżeli napiszecie, że ja wyglądam w tamtych włosach lepiej, to nie wiem, co to będzie.
Tak, ja ci napiszę. Ja ci pierwszym komentarzem będę, dobra?
Który to nasz Uber?
No właśnie nie wiem.
W tamtych włosach czułam się jak stara baba, a teraz z powrotem dwudziestka.
Co?
<laughs> Mówię, że z powrotem jak dwudziestka wyglądam. Teraz jedziemy sobie już na rynek główny, pochodzimy, może jeszcze coś zjemy i będziemy jechać na pociąg, prawda?
Tak jest.
Nie wiem jeszcze, o której mamy godzinie pociąg, ale blondyna.
Tak jest, blondyna.
<laughs> W końcu blondyna. Już dawno mnie nie nazywałeś blondyną.
No.
Jednak słuchajcie, jedziemy na dworzec. Okazało się, że mamy akurat za 40 minut Pendolino, które będzie w Warszawie na 21, a dzisiaj jest KSW i mi i Luce zależy, abyśmy to KSW obejrzeli.
Przecież nie zdążymy i tak.
I tak, jak nie?
O 19 się zaczyna.
No i o której kończy?
No nie no, coś tam zdążymy, ale...
No, to ale właśnie zdążymy. Także jedziemy, mieliśmy na rynek <laughs> pojechać, zjeść coś, a zjemy sobie w Warsie w Pendolino. Także tyle z Krakowa. Mieszkałam tutaj 4 lata, więc mi wystarczy rynku. Ty byłeś ostatnio, więc <laughs> najważniejsze, słuchajcie, że włosy są zrobione rewelacyjnie, odhaczone.
Tak, ja byłem tu 2 tygodnie temu.
Możemy wracać do Warszawy. Mamy 10 minut do odjazdu pociągu. Cześć! Cześć! Witam was! Witam! <laughs> Nagrywam mini kupuj bilet już od razu. Mamy 10 minut do odjazdu pociągu.
50 do Warszawy.
Buzia, miłego popołudnia i piękne włosy. Dziękuję pięknie. A, świeże!
Tak.
10 minut do odjazdu pociągu.
Tak.
Okazało się, że niestety nie możemy kupić przez internet.
Nie, nie posiadam.
I dobiegliśmy do kasy szybko. Obojętne, proszę panią, będziemy i tak w Warsie siedzieć. Obojętne gdzie. Zdążymy czy nie zdążymy? Musimy jeszcze szybko wyhaczyć bankomat. Chodź szybciutko. Naprawdę, mamy 8 minut. Uff, dotarliśmy, słuchajcie. Coś pomieszałam z peronami. Luka jest na mnie zły.
Nie bądź zły.
Przestań.
<laughs> No przestań, Miniu. Cały dzień go podobno stresuje.
Ktoś ci pomaga cały dzień? Za ciebie...
Cały dzień ciebie nie było.
Tak, no dobrze. To następnym razem sama z torbą, z walizką, z torbą pojedziesz i zobaczysz, czy tak samo będziesz miała, jak ze mną.
O Boziu. Widzicie, jak to jest? Niby wszystko kolorowo, fajnie, ale mam takiego buntownika tutaj. <laughs> Daj mi buzi natychmiast.
Nie. Nagrywasz mnie? Nagrywaj mnie. Nie.
Daj mi buzi.
Nie.
Przepraszam bardzo, czy możesz mi dać buzi?
Przepraszam bardzo, czy ktoś może dać buzi mojej dziewczynie?
Trochę wstydu w pociągu i buzi jest. Zobaczcie, jak Luka dzisiaj nagrał mnie, jak spałam. Pan za szybą przykładał pupę do mojej twarzy. Mogłeś nic powiedzieć temu panu?
Nie musiał nagrywać.